Po pierwsze, powinniśmy sobie zacząć od powiedzenia sobie, jak wzory, jak wyglądają wzory tłuszczów, no, czyli jak tłuszcze widzą chemicy, no, można by tak powiedzieć. No więc narysujmy sobie taką cząsteczkę tłuszczu. Budowa na początku wydaje nam się dosyć skomplikowana, ale spokojnie. Wystarczy, że opanujecie budowę ogólną. Także ja tutaj Wam narysuję taki ogólny wzór. No więc co my tu mamy? Na pierwszy rzut oka wydaje się, ojejku, co, co ja tutaj narysowałem. No ale spokojnie, mamy tutaj fragment po tej stronie, który pochodzi od tłuszczów y, karboksylowych. Czyli tutaj jak, pod y, tymi symbolami R jeden, R dwa i R trzy mamy na myśli jakieś długie łańcuchy węglowodorowe w stylu piętnaście atomów węgla, siedemnaście atomów węgla, coś w tym stylu. Czyli generalnie mamy do czynienia z wyższymi kwasami karboksylowymi. E, natomiast to, co jest tutaj, to jest cząsteczka gliceryny, zwana też glicerolem. Czyli tutaj mamy, możemy sobie napisać, że mamy tutaj do czynienia z glicerolem. Glicerol. A tutaj właśnie z wyższymi kwasami karboksylowymi. Czyli można powiedzieć, że tutaj mamy tak naprawdę do czynienia z estrem, bo po jednej stronie mamy kwas, a po drugiej stronie mamy alkohol. Glicerol składa się z trzech grup hydroksylowych, więc jest to alkohol. Natomiast tutaj mamy trzy cząsteczki kwasów, więc y, można powiedzieć, że tłuszcze to są estry wyższych kwasów karboksylowych i gliceryny.
Tak możemy to podsumować, czym tak naprawdę są tłuszcze. I to jest to, co teraz powiedziałem, jest bardzo ważne i chciałbym, żebyście na to zwrócili uwagę. Jeżeli chcecie, przewincie sobie jeszcze raz i y, spróbujcie właśnie y, zrozumieć y, y, to, co sobie powiedzieliśmy na tym slajdzie, bo to jest najważniejsze. Jeżeli to zrozumiecie, to już macie praktycznie całą robotę z głowy.